Witajcie na kanale Bliźniaczki. Dzisiaj musimy cały czas skakać, podskakiwać. Jak jedna osoba przegra, to
Jak przestanie podskakiwać, to przegra. No i to na jedną godzinę.
Musimy robić. Czas
Go!
Cześć, minęło już pół godziny, więc została nam jeszcze kolejne pół godziny, więc musimy nadal skakać. Cześć, minęła jeszcze nam jedna minuta, więc
Za- zaczynamy!
Znowu skakać. Ojej. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i
Koniec! Możemy przestać skakać.
Wytrzymaliśmy.
Jak nogi bolą.
Tak więc wytrzymaliśmy.